W tym odcinku w ramach serii Poznajemy składniki pokarmowe nasz ekspert omawia rolę i funkcję siarki w roślinie. Jeżeli podoba Ci się ten film, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał e-pole.
Siarka to bardzo ważny makroskładnik, który musi być uwzględniany w każdym planie nawożenia. Jeżeli chodzi o nawożenie siarką, nie możemy go już pomijać na etapie przedsiewnym, także pamiętajmy, makroelementy zalecamy, żeby zawsze stosowane były doglebowo. Takie składniki jak magnez, siarka, potas stosowane są w dużych ilościach, dlatego dolistne uzupełnianie ich absolutnie nie wystarcza. Jest to pewna interwencja w określonych sytuacjach, ale pamiętajmy, siarka, makroskładnik stosujemy doglebowo. Jesienne stosowanie nawozów, które zawierają siarkę, też ma sens, ponieważ jesienią często rośliny potrzebują azotu, a jak wiemy, siarka to ten składnik, który idzie w parze z azotem, ponieważ do tego, aby azot był efektywnie wykorzystany, potrzebna jest właśnie ta siarka. Siarka stanowi budulec aminokwasów. Jeżeli zabraknie nam w odżywianiu roślin siarki, niestety nie powstają nam pewne aminokwasy, a aminokwasy to białka. Białka to z kolei struktura naszego plonu, naszej rośliny. Tak więc ten łańcuch no niestety zaburza nam się. Często mówimy, że niedobór 1 kg siarki to jest nawet 15 do 20 kg niewykorzystanego azotu przez roślinę. Szczególnie w tym roku warto to mieć na uwadze. W tym roku, kiedy ten czysty składnik, jakim jest azot, często stosowany przez nas w dużych ilościach, no i kosztowny, to też chcę podkreślić akurat w tym roku, może być no niestety stracony i dla rośliny, a nasze pieniądze mogą po prostu nie przynieść odpowiedniego zysku z inwestycji. Miejmy na uwadze, że siarka to też budulec, jeżeli chodzi o plon naszych roślin. Jedną z ważnych funkcji siarki jest działanie antyseptyczne, to znaczy rośliny dobrze odżywione właśnie tym makroskładnikiem są bardziej odporne na choroby, na szkodniki. No i jest to istotny czynnik, jeżeli mówimy o późniejszej ochronie i w ogóle wegetacji danej uprawy. Warto też podkreślić rolę siarki w uprawie warzyw, szczególnie warzyw kapustnych czy cebuli, czosnku. Siarka odpowiada nam za produkcję olejków eterycznych, także ma to sens, jeżeli uprawiamy warzywa. Największe potrzeby względem siarki wykazuje rzepak i większość właściwie roślin krzyżowych, ale pamiętajmy, że jeżeli uprawiamy rzepak, to powinniśmy pamiętać o stosunku dawki azotu do dawki siarki. W uprawie rzepaku siarki stosujemy 1/4 dawki stosowanego azotu. Pamiętajmy o tym, bo tak jak wspomniałam, rola siarki jest naprawdę nieoceniona. Wiosną koniecznie uzupełniajmy właśnie ten składnik w naszych plantacjach rzepaku i zbóż ozimych, ponieważ siarka stosowana razem z azotem naprawdę daje efekt. Jest to efekt plonotwórczy, ale też i jakościowy. Później zaolejenie rzepaku, czy ważne białko, do którego dążymy, ważne białko, ważna zawartość dobra tego białka w pszenicach. W ostatnich latach siarka nabiera dużego znaczenia jako składnik pokarmowy dla naszych roślin uprawnych. Wcześniej tego problemu jak gdyby nie mieliśmy, ponieważ zupełnie mieliśmy inną atmosferę, czyli bardziej zanieczyszczoną, właśnie związki siarkowe, ta siarka jak gdyby dopływała do nas z nieba. W tej chwili ten problem zaczyna się pojawiać i wiele roślin, szczególnie tych siarkolubnych, wykazuje już często niedobór tego ważnego makroskładnika. Pamiętajmy tutaj jeszcze raz, podkreślę o roślinach krzyżowych, rzepaki, których niedobór tego właśnie makroelementu objawia się łyżeczkowatością liści, przebarwieniami. Jest tych czynników sporo, które właśnie mogą nam pokrzyżować plany w osiąganiu dobrych i jakościowych plonów. Niedobór siarki należy do jednego z czynników minimum. Z nawozów, które zawierają siarkę, na pewno godny uwagi jest estakizeryt bądź nawóz kornkali, który właśnie też w swoim składzie zawiera siarkę pochodzącą z kizerytu. Dla tych wszystkich, którzy uprawiają warzywa, należy właśnie zwrócić uwagę na nawóz patent kali. Patent kali, który potas ma w formie siarczanowej, obok tego magnez i właśnie ten ważny makroskładnik, o którym wspomniałam, siarka konieczna dla dobrej jakości plonów.
Jeżeli macie pytania do naszego eksperta, piszcie je w komentarzach pod tym filmem. W kolejnych tygodniach przedstawimy rolę pozostałych makro i mikroelementów. Do zobaczenia!